A czy w niebie będą zwierzęta, szczególnie te nasze, ukochane? Na ten temat istnieją dwie opinie. Jedni mówią, że nie, bo do szczęścia wystarczy nam sam Bóg. A kto nie wyobraża sobie nieba bez kota, psa i kanarka, to znaczy, że jeszcze nie zrozumiał, kim jest Bóg <laughs> i czym jest niebo. Inni mówią, że tak, dlatego że Bóg stworzył zwierzęta i całą przyrodę dla naszego szczęścia i nie chce nas jej pozbawić wieczności. Dlatego na końcu świata przyroda nie zostanie zniszczona, ale odnowiona. Dlatego święty Piotr w drugim swoim liście pisze, że oczekujemy nowego nieba i nowej ziemi. Ale jak to się stanie? A to już jest dla nas tajemnica Boża. Więc najmądrzej zrobimy, jeżeli zaprzyjaźnimy się z Chrystusem i uwierzymy, że On rozwiąże nasze dylematy w najlepszy z możliwych sposobów, chociaż dzisiaj nie wiemy, jak to zrobi, ale nie skrzywdzi ani nas, ani naszych ukochanych zwierząt. A co z embrionami? Czy zmartwychwstaną? O tym już kolejnym razem.